Cześć wszystkim, witam serdecznie. W tym materiale omówimy sobie kolejne zadanie w Fortnite. I jakie to jest zadanko? Mamy człowiek ziutek, no i porwij przeciwnika promieniem ścigającym z talerza. Jak zrobić zadanie? Pierwsze co potrzebujemy oczywiście UFO, w którym sobie lecę, a resztę już wam zaraz tłumaczę, ale pamiętajcie, żeby zostawić subika, łapeczkę w górę, bo lecimy po 70 subów, także zostawcie koniecznie suba, bo mega mi to pomaga. No i gorąco zachęcam do wpisania kodu SayKamstar w sklepie, bo nic cię to nie kosztuje, a mi po prostu z każdym, tak powiem, wspierasz kanał w dalszym prowadzeniu go, za co ci bardzo dziękuję. Dobra, co musimy zrobić? Pierwsze co, musimy ogarnąć sobie UFO. Takie UFO oczywiście znajdziemy właśnie w lokacjach, które są fioletowe. Ja akurat tutaj gdzieś mam już koniec strefy, więc słabo to będzie widać, no ale fioletowymi lokacjami na przykład u mnie były kościane krańce, czyli ta właśnie jest, widzicie, poświata właśnie na tej lokacji, na przykład tej kurzące kominy, też właśnie taka różowa fioletowa poświata, no i paskudna przystań, jest to randomowo i na tych lokacjach znajdują się UFO. Znajdują się one na pewno tylko na trybie właśnie solo, duo, składy, nie wiem jak jest z naparzanką, także musimy na tym trybie sobie wziąć UFO. UFO bierzemy tak, że albo zabijamy sobie tego gościa, co steruje, czyli właśnie niszcząc tą kapsułę, albo zadając chyba 600 damage'a UFO, wtedy ono spada na ziemię, reaktywuje się, no i możemy sobie nim latać. No i teraz załóżmy, że dobra, Kamstar, mamy już to UFO, jak go teraz porwać, jakim tu promieniem, o co chodzi? No już ci tłumaczę. Jak wiecie, tutaj mamy takie symbole, no i mamy lewy przycisk myszy, czyli oczywiście strzał tą kulką, prawy przycisk myszy, czyli właśnie takie coś, taki laserek, no i na przykład w moim wypadku shift, no to jest tutaj przyspieszenie. No i teraz mamy porwać, tutaj człowiek ziutek mówi, żeśmy porwali ścigającym talerzem promieniem tutaj przeciwnika. No i teraz po prostu chodzi o to, żeby tym promieniem, który właśnie ja teraz puszczam, porwać przeciwnika. A jak to teraz wykonać? Już wam postaram się to pokazać. Jak wiecie, albo nie wiecie, jak sobie podlecimy na przykład do takiego samochodu na przykład i włączymy promień, no to o, proszę bardzo, jaka tu mi się to stargetowało, proszę, o, teraz mam namierzony na samochód, no i teraz jak widzicie, jak długo przytrzymam prawy przycisk myszy, to ten samochód po prostu będzie za mną latał. No i dokładnie chodzi o to, musimy dokładnie to zrobić, tylko że na przeciwniku. Czy jest to ciężkie? Absolutnie nie. Jedyne co musisz zrobić, to latać sobie po mapie i szukać przeciwnika. Ja akurat jestem na customie, więc tego wam za bardzo nie pokażę. No ale załóżmy, że na przykład mamy tutaj jakieś, o proszę bardzo, wilki. No i teraz przyłóżmy, że jest to przeciwnik, tak? Także ja sobie na przykład biorę tutaj, namierzam go. Jak mam namierzone, to się pojawia taka obwódka, jak widzicie. No i klikam prawy przycisk myszy, także namierzamy. No i trzymam tak długo go, aż go nie podniosę. No i teraz jak go podniosę, to po prostu sobie z nim fruwam. I teraz w tym momencie powinno wam się zaliczyć zadanie od człowieka ziutka, jeśli jest to normalny przeciwnik. Pamiętajcie, że nie może to być żaden bot, nie może to być żaden jakiś NPC, musi być to po prostu normalny przeciwnik, normalny gracz. Także podnosimy sobie takiego ziomeczka, no i na przykład go jakoś tam trolujemy i potem sobie go na przykład, proszę bardzo, gdzieś tam wrzucamy. Także lecisz kolego, on sobie odlatuje. No i my tak naprawdę mamy zrobione zadanie. Daje nam to 30 expa, jest mega proste, wystarczy właśnie porwać UFO tego przeciwnika. No a jak w prosty sposób zdobyć UFO? Moim zdaniem warto lecieć na pierwszą lokację, która jest właśnie Na przykład fioletowa, i szybko bierzecie broń i zestrzeliwujecie UFO. Ono ma 600 jakby HP, nie jest to dużo, szybko zestrzeliwujecie i powinno wam się to mega udać. I po prostu bierzecie, uciekacie albo podnosicie jakiegoś przeciwnika i zadanie macie zrobione. Nie musicie nic tam kombinować, zabijać tych przeciwników, tylko macie go podnieść i to jest wszystko. Także porywacie go takim laserem, no i zadanie macie wykonane. Myślę, że prosty sposób, dajcie znać, czy wam pomogłem, czy może wiedzieliście, jak to zrobić. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, pamiętajcie, pomogłem, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar koniecznie. Życzę miłego robienia questów, to było na tyle, trzymajcie się, do następnego, siema!